Niewiele osób o tym pamięta, ale na terenie Zagłębia Miedziowego działali bombiarze. Warto dodać, że we wrześniu i w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku pod mieszkaniami czy obiektami publicznymi rzeczywiście pojawiały się ładunki wybuchowe.
W Legnicy koło, e, koło Komitetu Miejskiego P Z P R, e, koło restauracji Lutnia, gdzie się stołowali funkcjonariusze ROMO i ZOMO, e, wreszcie pod Komitetem e, Miejskim P Z P R w Głogowie, więc tych miejsc było kilka. Trzeba podkreślić, że one po prostu nie wybuchły. No też najsłynniejszy no i pierwszy w zasadzie ładunek to pod C P N-em właśnie w Lubinie. No to, to było taki wstrząs, że, że ktoś po prostu się ośmielił, ale ładunek był tak skonstruowany, żeby nie wybuchnąć.
Historię działaczy antykomunistycznej opozycji w naszym regionie wspominano podczas konferencji popularno-naukowej pod hasłem Bomby w Zagłębiu Miedziowym. Dlaczego? Organizatorem wydarzenia było Stowarzyszenie Opozycji Antykomunistycznej Zagłębia Miedziowego.
Nasi bombiarze wcale nie byli tacy straszni, bo y, chcieli pokazać, że w momencie oczywiście, kiedy y, no, ten aparat represji za dużo już sobie pozwalał, da, dawał nam bardzo mocno w kość, więc trzeba było im pokazać, że no, jak będzie trzeba, to my też potrafimy się bronić, tylko że no, przesłaniem było, żeby no, robić wszystko pokojowo.
O motywach swojego działania w tamtych czasach mówili sami bohaterowie tych historii.
Przyszedł pewnego dnia do pracy, potem po strzelaninie w Lubinie ormowiec i powiedział swoim współpracownicom, jak w kombinacie pracował, jak sobie postrzelał jak do kaczek. Po miesiącu przyszedł i powiedział, powiedzcie swoim, że ja już nie jestem w ORMO. Poskutkowało. I gdy przyszło do akcji, to takich jak on, to nagle byli chorzy, wyjeżdżali, albo jak odważniejsi rzucali legitymacje ormowskie. Właśnie chodziło o to, uzmysłowić im, że oni mają rodziny, tak jak i my, że też nie, nie jesteśmy chuliganami, że na demonstracjach były dzieci.
Historie te mogą budzić wiele emocji, ale w trakcie spotkania mogli ich wysłuchać uczniowie polkowickich szkół. Takie żywe lekcje historii pozostaną dłużej w głowach młodych ludzi.
Nie każdy na przykład uwierzy, że były kartki na buty, <laughs> że były kartki na masło, że trzydzieści deko wędlin można było miesięcznie dostać w sklepie mięsnym, prawda? To, to, to nie do uwierzenia. No i tak patrzą na nas czasami dziwnie, ale jak dołożymy te dokumenty, które są właśnie takie kartki, przecież się zachowały, filmy się zachowały do tych, do tych czasów i rzeczywiście to bardzo pomaga.
Przy tej okazji wręczono także działaczom antykomunistycznej opozycji medale Stulecia Odzyskania Niepodległości oraz medale Pro Patria. Pod polkowickim kinem pojawiła się wystawa przypominająca także wydarzenia z tego okresu.